Już w grudniu na Netflix. Epicka przygoda trzech rycerzy. Elf, krasnolud i człowiek wyruszą do labiryntu showrunnerki, aby zabić cyklopa smoka czarnoksiężnika, który jest duchem dupy. A nie, przepraszam, na smoka nie starczyło budżetu, zamiast tego będą walczyć z mongolską hordą. Występują Mulan, Ragnar Elfie Portki, Wakanda Forever, Aladdin z Agrabachu, Daenerys Targaryen, Galadriela, Cyberpunk 1077, gościnnie Saru Man oraz twoja ex, Avengers Assemble, The Witcher Blood Origin, tylko na Netflix. Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Drwal i myślę, że mogę to powiedzieć. Moi drodzy, niniejszym sezon na Witcher Blood Origins uznaję za otwarty. Moi drodzy, jak widzieliście we wstępniaku, czeka nas całkiem niezłe <laughs> widowisko. Kto nie wie, o co chodzi, spieszę z wyjaśnieniami, bo nie dziwię się, jeżeli jeszcze nie słyszeliście za bardzo o tym serialu, gdyż Netflix jakoś nie za bardzo się chwali tym serialem. Rzekłbym wręcz, że jego premiera jest wyjątkowo, wyjątkowo cicha, a przecież to ma być spin-off Wiedźmina. No tak czy nie? To ma być przecież jeden z kolejnych kroków wielkiego planu Netflixa, żeby uczynić Wiedźmina swoją marką fantasy, swoją wielką marką potężną fantasy, tak? Blood Origins ma być spin-offem, ma nas zabrać wiele setek lat wstecz i opowiedzieć historię, kiedy to jeszcze elfy sobie swobodnie chodziły po świecie Wiedźmina i nim władały, i kiedy pojawiła się koniunkcja sfer i przybyli ludzie, i kiedy powstali pierwsi Wiedźmini. No brzmi ciekawie, czyż nie? No kto by nie chciał poznać nieco większego skrawka wiedźmińskiego świata? No bo przecież to jest bogate uniwersum. Jestem więc pewien, że najnowszy teaser, najnowszy zwiastunik tego serialu został ciepło przyjęty przez fanów. Zobaczmy. Ojejku, coś takiego. 39 tysięcy łapek w górę i 119 tysięcy łapek w dół. Czyżby ludziom nie podobało się to, co Netflix robi z Wiedźminem? No niemożliwe. Przecież im więcej Wiedźmina, tym lepiej, tak? Nieważne jakiego. O, znajomy komentarz. Zło nie może stworzyć nic nowego, może jedynie plugawić i niszczyć to, co stworzyły siły dobra. Ten sam komentarz, który pojawiał się pod zwiastunami Rings of Power. Uwielbiam tę część, w której Geralt przychodzi do Yennefer i mówi: kochanie, zmniejszyłem dzieciaki.
<laughs> Łzy pociekły po moich policzkach. Uwielbiam fragment, kiedy pisarze powiedzieli It's writing time! I zaczęli pisać wszędzie naokoło. Moja szczena wprost opadła. Uwielbiam ten moment, gdy Ciri spojrzała na Geralta i powiedziała: to byłeś ty, Geralt. To ty byłeś Wiedźminem od samego początku. Zaś on odpowiedział: It's witchering time! A następnie <laughs> zaczął wiedźminować, <laughs> wiedźminić na twarzach wszystkich zebranych. Upsi, wygląda na to, że mówienie o kolejnym produkcie wiedźminopodobnym wyssało ze mnie całe siły życiowe. Co ja teraz zrobię? O ja biedna nieboga. Mam na to pewne remedium. GAMINATE! Wystarczy troszkę wody, cyk miareczka, do szejkereczka, potrząśnijmy sobie, nie... I cyk. GAMINATE to suplement, który jest idealną alternatywą dla napojów energetycznych. W przeciwieństwie do nich nie zawiera bowiem cukru, a zamiast tego ma 12 aktywnych składników, które pobudzą twoje ciało oraz mózgownicę do działania. Nie możesz się ruszyć z wyrka? Musisz wkuwać na egzamin albo masz deadline? Spróbuj Gaminajcika. Tym bardziej, że z kodem DRWAL masz 10% zniżki na cały asortyment ze sklepu GAMINATE. Polecam, pozdrawiam, link zostawiam wam w opisie, a tymczasem, moi drodzy, łyczek dla kurażu i lecimy dalej z tym materiałem. Moi drodzy, ten zwiastun to jest jedynie przedsmak. Przedsmak tego, jak teraz ma przerąbane marka wiedźmińska od Netflixa. Panowie i panie, nie będzie żadnym zaskoczeniem, jeżeli wam powiem, że Netflixowy Wiedźmin jeszcze nigdy nie miał tak złego PR-u. Jest on związany oczywiście, wszyscy wiemy z czym, odejściem Henry'ego Cavilla, a raczej z powodami, dla których on odszedł. Mówiłem o tym w ostatnim moim materiale w temacie Kto subskrybuje, ten wie. Widzicie, w tym momencie na zachodzie, w zachodnim półświatku dzieje się to, co my Polacy wiedzieliśmy już od bardzo dawna. Mianowicie ludzie zaczynają przyglądać się temu, co Netflix zrobił z materiałem źródłowym w kwestii Wiedźmina. A zrobił tak naprawdę to samo, co zrobiło Rings of Power z twórczością Tolkiena. Zaś jak widzimy po Blood Origins, ten serial raczej nie pomoże w pozyskaniu fanów. Moi drodzy, jak możecie widzieć i po tym serialu, i po głównej serii, Netflix sukcesywnie, krok po kroku, z każdą kolejną swoją produkcją w świecie Wiedźmina pozbawia tenże świat wszystkich powodów, dla których był on czymś niezwykłym, dla których był on oryginalny i dla których był on atrakcyjny dla odbiorcy, zarówno polskiego, tutejszego, jak i odbiorcy zachodniego. Pozwólcie, że przed przedstawieniem wam istoty rzeczy trochę wam nakreślę tego, co Netflix przygotował w The Witcher Blood Origin. O czym będzie ta historia i kim są ci główni bohaterowie.
Do boju. Oto wszystko, co wiemy o The Witcher Blood Origin. Redanian Intelligence, a więc stronka, która zajmuje się wszystkimi informacjami na temat tego, co Netflix wyczynia z Wiedźminem. Więcej niż 1000 lat temu, jeszcze przed wydarzeniami z Wiedźmina, 7 wyrzutków z elfiego świata łączy siły przeciwko jednej wielkiej sile, potężnemu imperium. Brzmi już jak fabuła Wiedźmina? Czy jeszcze nie? Poczekajcie, <laughs> dopiero zaczynamy. <laughs> Moi drodzy, pierwsza nasza bohaterka to niejaka Scian. Jak czytamy, jest ona przedstawicielką elfiego klanu Ducha. O, nie wiedziałem, że elfy tworzyły strukturę klanową.
Życie, życie jest nowelą, której nigdy nie masz dosyć. Wczoraj biały, biały welon, jutro białe, białe włosy.
Skian to ostatnia członkini swojego nomadycznego plemienia elfów miecza. Jak są ryby miecz, to są elfy miecz. No, chyba logiczne, tak? Nikt nawet nie zbliżył się do jej poziomu władania ostrzem i nikt nie nosi tak wielkiej straty w sercu. Kiedy szansa podsunęła jej skradziony święty miecz, odebrany jej plemieniu z niecnych pobudek, wyruszyła ona na zabójczą misję, która na zawsze zmieni oblicze kontynentu. Bardzo wiedźmińska historia, moi drodzy. A pani normalnie... <laughs> Dokładnie tak wyobrażałem sobie elfy. Ale, żeby nie było, tutaj mamy drugą bohaterkę, która nie będzie gorsza. Niejaka Eili, czyli właśnie nasza afroelfka, o której jak czytamy. Jest to elitarna wojowniczka pobłogosławiona głosem godnym bogini, która opuściła swój klan i pozycję w Gwardii Królowej, by podążać za swoim sercem i została wędrowną muzykantką. Wielkie rozliczenie na kontynencie zmusza ją do powrotu na drogę ostrza w jej misji do osiągnięcia zemsty i odkupienia. No, słuchajcie, jakbym czytał pióro Sapkowskiego. Dokładnie tak. Pani Afroelfka jest z kolei z klanu Kruka. Tymczasem ostatni z trójki bohaterów, czyli elf wiking, to niejaki Fial. Wojownik z klanu konkurującego z klanem Afroelfki, który, jak się dowiadujemy, jest z klanu Psa. No, to chyba oczywiste. Psy z krukami zawsze prowadziły śmiertelną wojnę, nie wiecie o tym? To wy świata nie znacie. Urodzony w klanie wojowników, poprzysiągł bronić króla, Fial nosi w sobie głęboką bliznę, śmierć osoby, którą kochał i która poległa w walce, próbując go uratować. Ta blizna nie pozwala mu osiągnąć spokoju ze sobą samym oraz ze światem naokoło. W swojej misji do odkupienia Fial będzie musiał walczyć u boku niespodziewanych sojuszników i wybić sobie drogę poprzez zemstę w trakcie, gdy na kontynencie wrze.
Taka jest historia, moi drodzy. Takie jest właśnie trio naszych bohaterów. Tu też czytamy dalej, że właśnie oni wszyscy są takimi misfitami, że połączyła ich wspólna sprawa, ale pochodzą z zupełnie różnych środowisk i będą musieli przezwyciężyć te swoje uprzedzenia, żeby osiągnąć cel. Piękna historia, moi drodzy. I teraz sobie spójrzmy na to, jak wygląda ten serial, ok? Co nam chcą sprzedać showrunnerzy, co chce nam sprzedać Netflix. I porównajmy sobie to z tym, za co pokochaliśmy świat Wiedźmina. Mówię o świecie jako całym, nie tylko o fabule książkowej, tak? Moi drodzy, to za co my, Polacy, doceniliśmy świat Wiedźmina, to można się sprzeczać, czy to słowiańskość, czy to polskość. Ja zawsze mówię, że to jest po prostu swojskość. Krainy, po których wędruje Geralt, definitywnie przypominają naszą szerokość geograficzną. Bohaterowie, którzy zamieszkują świat Wiedźmina, mówią podobnie jak my, zachowują się często podobnie jak my i mają takie samo poczucie humoru jak my. I oczywiście dochodzi tutaj do tego cała ta fantastyczna otoczka, a więc potwory wzięte ze słowiańskiej mitologii oraz z mitologii europejskich oraz nawiązywanie co i rusz to do różnych tradycji, to do różnych baśni, do folkloru, w dużej części polskiego, ale nie tylko. Wszystko to sprawiało, że my, jako czytelnicy, tak naprawdę czuliśmy się w tym brutalnym i, jakby na to nie spojrzeć, niezbyt przyjaznym świecie wiedźmińskim, czuliśmy się tam jak w domu. Jakkolwiek to nie zabrzmi kuriozalnie. Za to też Wiedźmin został doceniony w naszej szerokości geograficznej i za to samo doceniony został Wiedźmin przez odbiorców zachodnich. Tyle, że tak jak dla nas Wiedźmin jest atrakcyjny pod kątem tego, jak jest swojski, dla nich jest atrakcyjny pod kątem tego, jak bardzo jest odmienny od tego, do czego ich przyzwyczajono w ichnim fantasy, tak? W tym anglosaskim fantasy. Teraz zaś ponownie spójrzcie sobie na ten serial i zobaczcie, ile zostało tam z tego, co czyniło wiedźmiński świat wyjątkowym. Jak dla mnie nie zostało to zupełnie nic. Netflix z każdą kolejną swoją produkcją coraz bardziej pokazuje, że nie rozumie kompletnie, dlaczego świat Wiedźmina jest wyjątkowy. Nie rozumie, nie chce zrozumieć, albo uważa to za coś gorszego od tego, co zna ze swojego własnego podwórka, z zachodniego fantasy. To by się zresztą pokrywało ze słowami tego scenarzysty, który ostatnio przecież powiedział, że scenarzyści Wiedźmina Netflixa nie szanują materiału źródłowego, a wręcz otwarcie się z niego nabijają. I z tego, co patrzę po zwiastunach, i po opisach, i po wszystkim, co widzimy na temat Blood Origins, to wszystko się tylko potwierdza. Mamy kompletnie generycznych bohaterów wziętych z całego świata, tylko nie ze środkowej Europy. Mamy akcję kręconą na Islandii. Kto chociaż raz tam miał okazję być, to nigdy tego kraju bardzo nie zapomni. Gdzie tu do polskich borów i lasów? Gdzie tu do pokazania jakiegoś elfiego królestwa? Mamy tam armię Mongołów? <laughs> Nie mam pojęcia, skąd się tam wzięli. Słuchajcie, w tym serialu jest wszystko, tylko nie ma Wiedźmina. Wszystko wygląda do bólu wręcz generycznie. I szczerze, wizualnie wygląda to gorzej od Rings of Power. Bo w Rings of Power przynajmniej widać było pieniądze. No? Jeżeli chodzi o widoki i o to, jak pokazano tą taką otoczkę, tak? Opakowanie. Opakowanie Rings of Power było ładne. Tutaj zaś nawet tego nie widzę. I jest to moim zdaniem zatrważające. Jak bardzo można było, mając tak oryginalny świat, pozbawić go całej jego oryginalności, wszystkiego, co czyniło go wyjątkowym. Netflixowi, jak widać, się to udało. Jak widać, dla Netflixa wszystko to jest dużo więcej warte niż jakieś tam fantazy wymyślone przez ten dziwny ludek ze wschodniej Europy, którego język pewnie dla nich brzmi jak sz. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem na moim livestreamie ostatnim, jest światełko w tym tunelu. Mianowicie ludzie zaczynają to dostrzegać. Dostrzegać to, co tak naprawdę Netflix z Wiedźminem zrobił. Zapoczątkowało to oczywiście nałożenie się odejścia Henry'ego Cavilla z wyciekiem tej informacji, wedle której scenarzyści mieli kompletnie mieć gdzieś materiał źródłowy. Z kolei reakcja na te newsy ze strony świata zachodniego moim zdaniem została spotęgowana jeszcze bardziej przez Rings of Power. Tak, moi drodzy, ludzie najzwyklej w świecie zaczęli dostrzegać to, co my, Polacy, widzieliśmy już od bardzo dawna. Zaczęli dostrzegać, że Netflix z Wiedźminem robi to samo, co Amazon zrobił z twórczością Tolkiena. Nie wiem, czy Blood Origins będzie dobrym serialem. Zapowiada się, że będzie typowym generycznym średniakiem. Czy będzie lepszy, czy gorszy od Rings of Power, to się zobaczy. Wiem jednak na pewno, że jeżeli będziemy chcieli znaleźć w tym serialu cokolwiek wiedźmińskiego, to tego nie znajdziemy. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie na temat Blood Origin. Ja ze swojej strony na pewno zapowiem wam, że tak. Będziemy to recenzować. I tak, będą wstępniaki. Tak jak przy Rings of Power, czego próbkę dostaliście już dzisiaj. I tak pewnie ze wstępniaków ułoży się lepszy i bardziej spójny serial niż to, co przedstawi nam <laughs> główna historia. Tymczasem piszcie w komentarzach, jak wy to widzicie. Co według was zobaczymy w serialu? Napiszcie swoje wersje scenariusza. <laughs> Ewentualnie, czy może serial będzie mógł mieć jakieś plusa? Też piszcie w komentarzach, oczywiście zapraszam. Odsyłam na koniec na moje social media, Facebook, Instagram, Twitch, na transmisję na żywo będą częściej, obiecuję! Tak, bo mamy coś fajnego do ogrywania, ale to nie będę zapeszał. Kto był na streamie ostatnim, ten wie, o co chodzi. A tymczasem życzę wam miłego dnia. Z brodatym pozdrowieniem, DRWAL Rębajło.